Cześć, tu MiedzianyFsor. Witam Was w kolejnej lekcji z FSORem. Tematem dzisiejszej lekcji będzie dzielenie wielomianów przy pomocy schematu Hornera. Przypominam, że to jest jedna z kolejnych lekcji z FSORem. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi tematami, to w opisie tego filmu macie link do pełnej playlisty. No to cóż, zaczynamy! Schemat Hornera jest specyficznym sposobem dzielenia wielomianów, który dotyczy tylko jednego specyficznego przypadku. A mianowicie, że to, przez co dzielimy, to jest dwumian w postaci, i uwaga, x odjąć a. I uwaga, czyli na przykład moglibyśmy sobie podzielić przez x odjąć trzy. Moglibyśmy podzielić przez x dodać cztery schematem Hornera, ale już nie możemy wykonać dzielenia dwa x dodać pięć, albo na przykład x kwadrat dodać x dodać jeden. Przy pomocy schematu Hornera no, nie da się przez takie wielomiany dzielić. Możemy tylko takie najprostsze, x odjąć trzy, x dodać cztery i tak dalej. Tam x dodać jedna druga, wiemy, o co chodzi. No to pierwszą rzeczą, którą musimy teraz zrobić, to musimy sobie odczytać a. I odczytujemy tutaj z przeciwnym znakiem, czyli w naszym przypadku a równa się minus jeden. Gdyby to było na przykład x odjąć trzy, to a równałoby się trzy. I tworzymy sobie tabelkę. Tabelka polega na tym, o, że tu jest tabeleczka i cyk. Tutaj wypisujemy sobie kolejne współczynniki tego pierwszego wielomianu. Czyli w pierwszym wierszu będzie dwa. W drugim tutaj eh, wierszu, kolumnie oczywiście, będzie cztery. W kolejnej będzie minus dziesięć oraz w kolejnej będzie minus dwanaście. Następnie dzielimy sobie w tym miejscu. O, i tak, tu możemy sobie podpisać, że tu będziemy mieli działanie, a tutaj z kolei zapisujemy sobie tą naszą liczbę odczytaną z dwumianu, czyli a. W naszym przypadku jest to minus jeden. I teraz następnie tutaj ta komórka będzie pusta. I uwaga, teraz tą liczbę pierwszą, pierwszy współczynnik przepisujemy w to miejsce i zapisujemy, że to jest dwa. Następnie dokonujemy pewnego specyficznego działania. Robimy sobie, że to raz dwa, czyli mamy minus jeden razy dwa, to wtedy trafia w to miejsce, czyli mamy minus jeden razy dwa i, i dodać czwórka, czyli dodać cztery i lądujemy w tym miejscu. I mamy wówczas minus jeden razy dwa to jest minus dwa, minus dwa dodać cztery to jest dwa. Zapisujemy. Następnie dokonujemy następnego Czyli w tym przypadku mamy minus jeden razy dwa i to trafia w to miejsce. Czyli mamy minus jeden razy dwa i spisujemy sobie tą liczbę, czyli minus dziesięć tym razem. Minus dziesięć i znowu to trafia w to miejsce. Czyli mamy minus dwa odjąć dziesięć, czyli będzie minus dwanaście. I znów robimy ten sam myk, czyli tu mnożymy to razy to. Mamy minus jeden razy minus dwanaście, czyli zapiszmy to sobie, że to jest minus jeden razy minus dwanaście. To trafiło z tego miejsca i tutaj mamy odjąć dwanaście. Odjąć dwanaście. I w takim układzie mamy minus jeden razy minus dwanaście to jest dwanaście, dwanaście odjąć dwanaście to jest zero. No to zapisujemy zero. I uwaga, jak mieliśmy to dzielenie, czyli ostateczny wynik trzeba zapisać. I mamy coś takiego. Wielomian w od x, który równał się dwa x do trzeciej, dodać cztery x kwadrat, odjąć dziesięć x, odjąć dwanaście, przy dzieleniu przez dwumian x dodać jeden, będzie dawał zawsze jakiś wielomian o jeden stopień niższy. Czyli skoro tu była trójka, to znaczy, że da się to zapisać w takiej formie. Otwieramy nawias. Tu był trzeci stopień, to teraz mamy drugi stopień tutaj, w tym miejscu, czyli dwa x do kwadratu. Jak tu był teraz drugi stopień, to w tym miejscu mamy pierwszy stopień, czyli dodać dwa x. No jeżeli tu był pierwszy stopień, zobaczcie x, to tu jest stopień zerowy, czyli wyraz wolny, czyli odjąć dwanaście. I skoro tutaj w tym miejscu wyszło zero, to znaczy, że mamy dzielenie bez reszty, czyli zapisujemy tylko, że to będzie x dodać jeden. No zobaczcie, dodać zero, no ale skoro nie ma reszty, no to nie ma również tego. Czyli przy dzieleniu tego wielomianu przez x dodać jeden otrzymaliśmy ten tutaj wielomian, no w tym przypadku trójmian kwadratowy. I cała filozofia, jeśli chodzi o schemat Hornera. No i zróbmy sobie jeszcze jeden przykład. Zwróćcie uwagę, tu mamy wielomian w od x równa się trzy x do trzeciej, dodać dwa x, dodać jeden. Czego brakuje? No brakuje x kwadrat. I bardzo częsty błąd jest, że przy schemacie Hornera zapominacie o tym. A żeby się nie pomylić, to wystarczy zapisać, że w od x równa się trzy x do trzeciej, dodać zero x kwadrat, dodać dwa x i dodać jeden. I znowu tworzymy szybciutko tabeleczkę, czyli piękna tabelka tutaj kopytkuje.
O, tutaj mamy dwa wiersze. I teraz tak, spisujemy sobie pierwszy współczynnik trzy, spisujemy drugi współczynnik zero, spisujemy trzeci współczynnik dwa oraz czwarty współczynnik, czy tam wyraz wolny, czyli jeden. Tutaj podpisujemy, że będziemy mieli działanie, czyli w tym miejscu jak mamy dwumian x odjąć a, to a się będzie równało minus dwa w naszym przypadku. Bierzemy z przeciwnym znakiem, czyli zapisujemy tutaj minus dwa. No i działamy. Tutaj ta kolumna zostaje pusta. Pierwszy współczynnik przepisujemy, czyli będziemy mieli trzy. Dokonujemy działania i działanie ląduje tutaj. I mamy wtedy minus dwa razy trzy i teraz będzie dodać zero, czyli naszym wynikiem będzie minus sześć. Teraz następnie robimy sobie teraz tutaj, czyli mamy minus dwa razy minus sześć i ten tutaj przepisujemy, czyli będzie dodać dwa. I wtedy mamy dwanaście dodać dwa, czyli wychodzi nam czternaście. I znowu wykonujemy działanie, to razy to, czyli mamy teraz i ląduje to, to czyli oczywiście to lądowało tutaj i to będzie lądowało w tym miejscu i mamy minus dwa razy czternaście i dodać jeden. Czyli wychodzi nam minus dwadzieścia osiem dodać jeden, czyli minus dwadzieścia siedem. No i co to oznacza? Nie wyszło nam zero. To oznacza, że w tym miejscu o, to jest reszta z dzielenia. Czyli rzecz ujmując, możemy sobie zapisać, że wielomian w od x równa się trzy x do trzeciej, dodać dwa x, dodać jeden. Można zapisać w postaci i po kolei. Oczywiście stopień tutaj przy dzieleniu przez dwumian x odjąć a jest o jeden niższy, czyli skoro tu było trzeci stopień w tym miejscu, to tu będzie drugi, czyli mamy trzy x kwadrat. Następnie odjąć sześć x, no bo zobaczcie, to była druga potęga, więc tu musi być pierwsza. Później przy dwa x była pierwsza potęga, więc tu musi być zerowa, czyli dodać czternaście, zamykamy nawias, razy x dodać dwa i jeszcze dodać reszta, czyli w naszym przypadku minus dwadzieścia siedem. I mamy w pełni działanie zrobione. Wykonaliśmy dzielenie przy pomocy schematu Hornera.